Cześć klockomaniacy! Oglądacie Klocki Kanał Fitmax Mastera. Dzisiaj zrecenzuję dla Was zestaw LEGO Technic 42006 Koparka. Zestaw ten kupiłem z dwóch powodów. Po pierwsze, chciałem wzbogacić swoją klockową kolekcję o gąsienice LEGO, których jeszcze nie posiadałem, a także bardzo interesowało mnie rozwiązanie konstrukcyjne podwozia pojazdów gąsienicowych u LEGO. I po drugie, byłem bardzo ciekawy, w jaki sposób LEGO zaprojektowało to ruchome ramię. Ponieważ z zestawu można zbudować aż dwa modele, to w pierwszej części recenzji przedstawię Wam model alternatywny, a później przejdę do modelu głównego, czyli pokazanej tutaj koparki. Zapraszam do recenzji. Pudełko. Pudełko jest raczej średnich rozmiarów. Na jego przedniej stronie widzimy ilustrację przedstawiającą naszą zbudowaną koparkę, a także jest tutaj logo LEGO, sugerowany przedział wiekowy, czyli od 10 do 16 lat, numer zestawu 42006, informacja, że z zestawu można zbudować dwa różne modele, a także mała ilustracja przedstawiająca nam podstawowe funkcje naszej koparki, czyli ruchoma kabina, ruchome ramię oraz ruchome chwytaki. Druga strona opakowania to trzy ilustracje. Na pierwszej dostajemy zdjęcie pokazujące nam naszą koparkę w nieco innym ujęciu niż na przedniej stronie pudełka. Oprócz tego druga ilustracja pokazująca nam model alternatywny jest to ciągnik ciągnący za sobą pług do orania ziemi oraz trzecia ilustracja, która jest informacją, że zestaw nasz można w prosty sposób zmotoryzować, dodając do niego zestaw silniczkowy o numerze 8293. Tak się prezentuje pudełko z boku, tak z drugiego boku, z góry oraz z dołu. A teraz zajrzyjmy do środka. W środku znajduje się raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 8, 9 woreczków z klockami.
Oprócz tego instrukcja składająca się z dwóch części oraz dwa arkusze naklejek. A oto zawartość naszych 9 torebek z klockami. Jak widać, dominuje tutaj kolorystyka żółta. Ja już wstępnie przewertowałem te klocki i muszę powiedzieć, że znalazłem całkiem sporą ilość elementów interesujących i przydatnych, ale także takich, które są dla mnie zupełnie nowe. Te elementy tutaj to zapewne ogniwa gąsienic. Po raz pierwszy mam styczność z gąsienicami u Lego. Fajnie wyglądają. Zobaczymy, jak to wyjdzie, kiedy gąsienica będzie złożona. Bardzo fajne ramy. Tą już chyba posiadam. Ta jest dla mnie zupełnie nowa. Siłowniki. Dostajemy tutaj aż 3 siłowniki. Dwa duże, jeden mały. Chociaż to są bardziej podnośniki śrubowe. Ich zasada działania polega na tym, że na wejściu dostają moment obrotowy, a na wyjściu ruch wzdłużny skierowany na zewnątrz, dzięki czemu te ciemnoszare elementy mogą popychać różne rzeczy. Siłowniki zostaną zapewne użyte do sterowania ramieniem koparki. Tutaj widzę elementy, które dla mnie są zupełnie nowe. Jeszcze nigdy się z nimi nie spotkałem. Nie mam zielonego pojęcia, do czego tutaj będą zastosowane. To jest prawdopodobnie koło napędowe do gąsienic, o czym świadczą te wypustki, w które będą wchodzić ogniwa. Wolałbym je otrzymać w kolorze szarym, no ale czarny w sumie też jest ok. Jestem w stanie to Lego wybaczyć. To są chwytaki do naszej koparki. Bardzo fajny kształt. Może kiedyś je wykorzystam w jakimś mocu. Co tu jeszcze jest? Ogromna ilość belek prostych w żółtym kolorze. Naprawdę jest tego bardzo dużo. Te belki są różnej długości.
Różnego rodzaju złączki, jakieś złączki kątowe, złączki proste. Z tymi elementami chyba jeszcze nie miałem nigdy do czynienia. O, wał kardana. Oprócz tego znalazłem całkiem sporą ilość przeróżnych kół zębatych różnego typu oraz o różnych kolorach, co może świadczyć o tym, że w tym zestawie do zbudowania będzie całkiem spora ilość przekładni kątowych. To fajnie, bo bardzo lubię takie rzeczy budować. To jest bardzo ciekawy element. Prawdopodobnie będzie wykorzystany do zrobienia ruchomej kabiny względem nieruchomego podwozia. Naprawdę bardzo fajny kształt. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało w praktyce. O, jakieś widzę belki L-kształtne, też o przeróżnych kolorach. A oprócz tego to są tutaj pozostałe to raczej elementy standardowe, jakieś zatyczki, nakrętki, piny, łączniki wałków, czyli standard. To by było na tyle, jeśli chodzi o omówienie elementów. Zabieram się za budowę. A oto przed Wami zbudowany model alternatywny. Tak jak już wcześniej wspominałem, jest to ciągnik gąsienicowy zaopatrzony w pług oraz mechanizm widłowy zamocowany na przedniej stronie naszego ciągnika. Zobaczcie, jak model prezentuje się z każdej ze stron. Sama budowa była bardzo przyjemna. Instrukcja jest naprawdę bardzo przejrzysta i bardzo czytelna, chociaż korzystałem z tej instrukcji internetowej, ponieważ w zestawie nie ma instrukcji drukowanej, tak jak do modelu podstawowego. Sam model ciągnika wyszedł bardzo duży. Jeśli chodzi o gabaryty, to jest on długi na prawie 60 cm, wysoki i szeroki na 15 cm. Zobaczcie, jak prezentuje się przy nim klasyczna figurka Lego. Jest po prostu malutka.
Także ten ciągnik to na pewno nie jest skala tradycyjnych minifigurek. Naprawdę jest tutaj co podziwiać. Model wyszedł bardzo duży, pomimo tego, że sporo elementów zostało niewykorzystanych. Zobaczcie ile. Tak się prezentuje nasz ciągnik od spodu, a tak od góry. Teraz może przejdę do omawiania poszczególnych mechanizmów. Podstawową funkcją naszego ciągnika jest podnoszenie oraz opuszczanie pługa, dzięki czemu te ostrza ryjące w ziemi mogą dokonać procesu orki. Mechanizm działa w następujący sposób. Do siłownika, który znajduje się tutaj, który właściwie jest pewnego rodzaju popychaczem, na wejściu jest dostarczany moment skrętny, który na wyjściu przyjmuje postać ruchu wzdłużnego, który popycha nam te dwie beleczki na dół, dzięki czemu nasz pług jest obniżany. To jest najniższa możliwa pozycja. Oczywiście w drugą stronę działa to na odwrót. Kiedy kręcimy w drugą stronę, tutaj na dole otrzymujemy ruch wzdłużny w drugą stronę, który popycha nam beleczki w górę, a te z kolei podnoszą nam cały mechanizm do góry. Mechanizm numer 2 służy do obsługi wideł. Fajnie jest to, że możemy sobie otworzyć przednią klapę nadwozia oraz sprawdzić, jak to wszystko działa w praktyce. Widły podnoszone są za pomocą malutkiego siłownika, do którego dostarczamy moment skręcający tym pokrętłem. Po drugiej stronie siłownika, poprzez odpowiednie popychanie tych żółtych ramion, powodujemy czy to podnoszenie, czy to obniżanie naszych wideł. Zademonstruję, jak to działa w praktyce. Do tego celu przygotowałem taką drewnianą, klockową paletę. Dla większego realizmu położę na niej kilka towarów w skrzynkach.
No i podjeżdżamy, unosimy nasze widły i odjeżdżamy razem z paletą. Kolejną funkcją, w jaką projektanci LEGO zaopatrzyli ten ciągnik, jest możliwość zmiany kąta, pod którym ostrza pługa zagłębiają się w ziemi. Odbywa się to za pomocą tego pokrętła. Zobaczcie, zaczynają się one obracać wokół własnej osi. Ponieważ nie jestem rolnikiem, nie jestem Wam w stanie powiedzieć, jakie znaczenie dla procesu orania ziemi ma taka zmiana kąta, ale na pewno ma to duże znaczenie. No i oczywiście fajnie, że projektanci wyposażyli ten traktorek w taką funkcję. Czwartym mechanizmem jest podwozie gąsienicowe. Niestety jest to jedyna, ale bardzo poważna wada tego zestawu. Zobaczcie, niby wszystko w porządku. Jest rama, jest nasz mechanizm gąsienicowy, który składa się z tych dwóch czarnych kół z wypustkami, które napędzają nasze gąsienice, oraz jest to jedno koło, które jest odpowiedzialne za naciąg całego mechanizmu. No ale zobaczcie, co się stanie, kiedy spróbuję przesunąć nasz ciągnik na powierzchni stołu. Widzicie? Nie chce się obracać. Natomiast w momencie, gdy użyjemy powierzchni zastępczej o większym tarciu, na przykład instrukcji papierowej, no to jak widzimy, gąsienice obracają się bez problemu. Natomiast nie da się ukryć, że jednak jest to poważna wada, która troszeczkę obniża finalną ocenę całego modelu. Ogólnie model alternatywny prezentuje się bardzo przyzwoicie. Jest tu sporo ciekawych funkcji i mechanizmów do zbudowania, które stanowią miłą przystawkę dla dania głównego, którym jest tytułowa koparka. Zabieram się za budowę. A oto nasza koparka. To, co pierwsze rzuca się w oczy, to jej rozmiar. Jest równie duża jak ciągnik gąsienicowy. Zobaczcie, jak na jej tle prezentuje się minifigurka LEGO oraz paleta, którą wykorzystałem do recenzji modelu alternatywnego. Także widać tutaj, że koparka to ewidentnie nie jest skala standardowej figurki LEGO.
Zobaczcie, jak model prezentuje się z każdej ze stron. Muszę powiedzieć, że budowa przebiega bardzo przyjemnie. A tak w ogóle to ten główny mechanizm sterowania przysporzył mi niemałej zagwozdki. Jest on bardzo skomplikowany i muszę się przyznać, że w momencie, kiedy po raz pierwszy budowałem ten model, to kompletnie nie wiedziałem, do czego służą poszczególne koła zębate, do czego służą poszczególne wałki. Tutaj ten mechanizm jest naprawdę bardzo skomplikowany. Dopiero w momencie, kiedy cały model był gotowy, ja sobie na spokojnie przeanalizowałem cały mechanizm i dopiero wtedy byłem w stanie odgadnąć, który wałek do czego służy i która przekładnia do czego jest. No, tak się prezentuje nasz model od góry, a tak od spodu. Teraz może przejdę do omówienia poszczególnych mechanizmów. Mechanizm numer 1 zapewnia nam obrót kabiny wokół osi podwozia w jedną oraz w drugą stronę. Musicie mi wybaczyć, że kolejny raz nie przykleiłem do modelu żadnych naklejek, ale ja naprawdę nie lubię tego robić. Naklejki to nie są moje klimaty. Swoją drogą tak one wyglądają w tym modelu. Poza tym fajne jest to, że Lego zadbało tutaj o detale. Mamy tutaj w kabinie dwie ruchome dźwignie. Jedna, druga, a także ruchomy fotel. Drugim mechanizmem jest tutaj układ sprzęgieł kształtowych, których zadaniem jest przyniesienie momentu napędowego do poszczególnych elementów ramienia naszej koparki, dzięki czemu elementy te mogą się poruszać. Sterować tutaj możemy trzema elementami. Ramię pierwsze, które jest poruszane za pomocą tego siłownika, ramię drugie, które poruszamy za pomocą tego siłownika oraz chwytak.
Aby poruszyć któryś z tych elementów, musimy przenieść moment napędowy z wałka napędowego na odpowiedni wałek zasilający dany siłownik. Odbywa się to za pomocą malutkich sprzęgieł kształtowych sterowanych za pomocą tych dwóch dźwigni. Zobaczcie, co się dzieje, kiedy układ jest rozsprzęglony. Obraca się tylko i wyłącznie wałek napędowy oraz te oba czerwone sprzęgiełka. Z samym mechanizmem nic się nie dzieje. Załączam ramię numer 1. Widzicie, co się dzieje? Skrajne koło zębate zaczęło się obracać. Przenosi ono moment obrotowy na wałek znajdujący się w dolnej części korpusu naszej koparki, a następnie moment ten jest przenoszony na nasz siłownik, który podnosi lub obniża nasze ramię numer 1. Powróćmy do pozycji neutralnej. Znowu obraca się tylko i wyłącznie wałek napędowy oraz sprzęgiełka. Z koparką nic się nie dzieje. Załączam ramię numer 2. Teraz widać, że zaczęło się obracać to koło zębate, ten wałek oraz ta przekładnia zębata. A napęd jest przenoszony do siłownika numer 2, który albo przysuwa, albo odsuwa nasze drugie ramię od koparki. Ponownie pozycja neutralna. Mechanizmy stoją, nic się nie dzieje. Uruchamiam chwytak.
Zauważcie, że teraz kręci się ten wałek dolny oraz ta przekładnia zębata. Napęd trafia do siłownika chwytaków, który albo ściska nasze łopaty, albo je luzuje. I ponownie pozycja neutralna. Jak widać, ponownie nic się nie dzieje. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o zasadę działania naszego układu sprzęgiełek kształtowych. Teraz może sprawdzę i przetestuję, czy ten chwytak jest w stanie rzeczywiście coś podnieść piaskopodobnego. Do tego celu przygotowałem pudełko wypełnione groszkami Lego. Połóżmy je tutaj. Załączam ramię numer 1, żeby opuścić chwytak do pudełka. Ok, to jest chyba najniższe możliwe położenie. Załączam chwytak. Coś się nabiera. No, nawet całkiem sporo się tego nabiera. Ok. Wyłączam chwytak. Jeszcze raz uruchamiam ramię i jedziemy do góry. Wygląda na to, że działa to super. Bardzo duża ilość klocków została nabrana w ramiona chwytaka. A teraz to opuścimy. Wyłączam ramię. Jeszcze raz uruchamiam łopatki chwytaka i zrzucamy wszystko. Super to działa, jestem bardzo zadowolony.
Niestety model nie jest bez wad. Podobnie jak w ciągniku gąsienicowym zepsuto tutaj podwozie. Zobaczcie. Zamiast się obracać, gąsienice po prostu ślizgają się po powierzchni stołu. I żeby je obrócić, potrzebujemy jakiejś powierzchni o większym współczynniku tarcia. Na przykład papier. Tutaj wszystko obraca się bez najmniejszego problemu. Ale jakby nie było, jest to ewidentna wada tego modelu, która troszeczkę obniża jego ostateczną ocenę. Podsumowując, zestaw 42006 bardzo mi przypadł do gustu. Jego podstawowe atuty to duża ilość ciekawych elementów, skomplikowane, a zarazem ciekawe mechanizmy i piękny wygląd, który sprawia, że od razu chce się tą koparkę postawić na półce. Pomimo ślizgających się gąsienic, polecam ten model każdemu. Na dziś to już wszystko. Komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, subskrybujcie. Cześć!